Podzielić się? Czy nie podzielić? Nie, uwielbiam truskawki. Wszystkie zjem sama. A może kiedy się podzielę, to komuś będzie miło. I też zje trochę tych pysznych truskawek. Nie, nie będę się dzieliła, bo wtedy mniej zostanie dla mnie. Ale może jak się podzielę, to z kimś miło spędzę czas i razem będziemy jeść te pyszne truskawki. Jak myślicie, co zrobić? Podzielić się czy nie podzielić? Dlaczego o tym mówię? W dzisiejszej Ewangelii słyszymy przypowieść o dzierżawcach winnicy. Kto to jest dzierżawca? Zaraz wszystko się wyjaśni. Postaram się skrócić dzisiejszą Ewangelię, chociaż mam nadzieję, że już ją czytaliście. W przypowieści o dzierżawcach winnicy słyszymy o człowieku, który miał winnicę i który oddał ją pod opiekę rolnikom. I to właśnie ci rolnicy są tymi dzierżawcami, czyli opiekują się winnicą, ale mają też z tego jakiś zysk. Po pewnym czasie właściciel wysyła swojego sługę do winnicy, żeby zebrał plony. Kiedy sługa pojawia się na miejscu, rolnicy nie są za bardzo chętni, żeby oddać zysk. I robią coś strasznego. Nie chcą dać mu tych pieniędzy, więc go biją. Zostaje pobity. Kolejny sługa też zostaje wysłany przez właściciela i ten również zostaje pobity. Następny też, kolejny, nawet niektórzy zostają zabici. Hmm. Właściciel wysyła też swojego syna, no bo myśli, że przecież no jak, no mojego syna, no to mogę wysłać, nic mu nie zrobią. Niestety się mylił. Jego też niestety zabito. Hmm. Co Pan Jezus chce nam powiedzieć przez tę przypowieść? Dużo dostaliśmy od Pana Boga. Posiadamy bardzo dużo rzeczy. Rodzinę, przyjaciół, ale też te rzeczy materialne. Dom, pieniądze, pracę. Dużo posiadamy. I czasami zapominamy, że to wszystko dostaliśmy od Niego, od Pana Boga, że to nie jest nasze. I jestem przekonana, że bardzo często macie takie dylematy, jak ja dzisiaj z tymi truskawkami, czy się podzielić, czy się nie podzielić. Na przykład, kiedy przyjeżdża do Was ciocia i przywozi Wam worek cukierków. No i rodzeństwo do Was przychodzi i mówi, a dasz mi jednego, jednego cukierka, tylko jednego z tych pięćdziesięciu, który dostałeś. Hmm?
A ty takie masz, no ale chwila. Jednego, ale jak dam jednego siostrze, jednego bratu, no to już dwa mniej. Chyba się nie podzielę. Hmm. Zapominamy, że dostaliśmy to, tak? I że to przed chwilą nie było nasze. Nic nie jest nasze, wszystko dostajemy od Pana Boga. I warto się jest tym dzielić i dziękować za to, że to dostaliśmy. Tak samo ze Słowem Bożym i z tym, że znamy Pana Jezusa. To jest ogromny skarb i warto się nim dzielić. Nie zostawiać dla siebie, tylko dzielić się, dawać dalej. Mam dla Was zadanie. Na pewno są takie rzeczy, których już nie używacie. Albo może używacie i są dla Was cenne, ale będziecie mieć w sobie taką dużą odwagę, żeby się nimi podzielić. Może nawet nie oddać, ale pożyczyć koleżance na chwilę, na przykład swoją ulubioną książkę. Ale jeśli są takie rzeczy, których nie używacie, a które możecie oddać, na przykład yy, ubrania, które są już na Was za małe. Jest wielu potrzebujących, które te ubrania się przydadzą, którym te ubrania się przydadzą. Więc zachęcam Was do tego. To jest takie zadanie na ten tydzień, żebyście przemyśleli sobie, czym możecie się podzielić, bo dzielenie się jest fajne, cytując pewną reklamę. Powodzenia!